Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szarlotkę, <clears throat> przepraszam, z bezą. Potrzebować będziemy półtora szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, jedno jajko, łyżeczkę proszku do pieczenia, <clears throat> pół szklanki cukru, dwie łyżki kwaśnej śmietany i dziesięć deko stopionego masła. I składniki ciasta należy <clears throat> bardzo dokładnie połączyć. A tutaj mam kilogram dwieście jabłek. Jabłka obiorę i pokroję w taką dużą kostkę. Oprószę cynamonem. A tutaj mam pięć białek, białka ze szczyptą soli i pół szklanki cukru. Ubiję na puszystą masę, dodam łyżkę mąki ziemniaczanej i <clears throat> pięć deko kokosu. Teraz ciasto wyrabiam i ciasto przełożę do formy. Forma siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów i jest wyłożona papierem do pieczenia. I ciasto wykładam. I teraz przygotuję jabłka, tak jak wspominałam, pokroję w dużą kostkę. Ciasto rozprowadzam po całej powierzchni i obieram jabłka i kroję w dużą kostkę. A białka z cukrem i szczyptą soli ubiję. Jabłka już mam przygotowane, białka z cukrem i szczyptą soli ubite. Dodaję mąkę, dodaję kokos i dokładnie mieszam.
Tak, mam przygotowane. I teraz jabłka wykładam na ciasto. Jeżeli lubimy bardzo słodkie, to możemy jabłka opruszyć cukrem. Ja raczej ograniczam, więc daję jabłka. Jabłka są same w sobie słodziutkie, więc moim zdaniem wystarczająca ilość. Tak, i opruszam cynamonem. Wykładam bezę. Ja takie wykładam kopczyki na całą powierzchnię. I szarlotkę będziemy piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. I tak przygotowana szarlotka wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda szarlotka z bezą. Wierzch opruszę cukrem pudrem, a tak szarlotka wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Mała uwaga, jeżeli mamy piecyk, to żeby beza nam się nie bardzo przypaliła, należy bezę przykryć papierem. Na wierzchu po prostu. Jak już jest zrumieniona ładnie, to należy ją przykryć papierem. Wtedy będzie taka nieprzypalona. Szarlotka z bezą.